Blisko sto pięćdziesiąt obrazów, grafik i rysunków Ryszarda Mrozowskiego, artysty związanego z Tarnobrzegiem, można oglądać w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Wystawa została zorganizowana z okazji dziewięćdziesiątej piątej rocznicy urodzin i trzydziestej piątej rocznicy śmierci malarza. Ryszard Mrozowski urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Choroszczy. Już jako czterolatek potrafił narysować taki oto portret Napoleona. Odkrywszy swój nieprzeciętny talent, przeniósł się do Krakowa, gdzie ukończył Akademię Sztuk Pięknych na Wydziale Malarstwa i Scenografii.
Obrazy mówią same za siebie. Malował techniką głównie tradycyjną, taką realistyczną. Trafił mu się trochę grafik, ale poza tym malował głównie realistyczne rzeczy. Portret, pejzaż. Z wyjątkiem pejzaży, które były malowane w Rumunii, one się trochę różnią, może światłem się różnią, kolorem się różnią, może po prostu Rumunia jest bardziej kolorowa, no bardziej ciepła była. Nasze pejzaże są takie, no jak Państwo widzicie, melancholijne.
Ryszard Mrozowski związany jest z Tarnobrzegiem od lat sześćdziesiątych i zafascynowany nietypowymi krajobrazami siarkowego Zagłębia postanowił przenieść je na płótno.
Są tutaj są pejzaże z łąk, są okolice byłego dworca tarnobrzeskiego, są działki tarnobrzeskie, są, jest duży, nie wiem jest zresztą czy jeszcze jest, ale był duży portret u prezydenta miasta z widokiem od Nadola. Tam było takie, takie rozlewisko wodne i z odbiciem klasztoru, bardzo piękny portret, obraz duży. No, głównie w Tarnobrzegu malował, głównie w Tarnobrzegu.
Poza krajobrazami artystę fascynowali również ludzie i to właśnie im poświęcił późniejszą twórczość.
Głównie był portrecistą. Cały wyraz właściwie tych portretów to są oczy, oczy wiadomo są, odnosimy do duszy, prawda, człowieka. Bardzo długo z kimś rozmawiał, zanim namalował. Kilka godzin rozmawiał, potem w ciągu godziny, pół godziny malował portret. Bardzo dobrze odtwarzał. We wszystkich malarstw, tych technikach tworzył. Była to, był to olej, pastel, akwarela.
Wystawę w Miejskiej Bibliotece Publicznej można oglądać do czternastego sierpnia.